Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem Pabelus, to jest kolejny odcinek Farmers Father. Proszę Państwa, mamy poniedziałek, 3 kwietnia 2023 roku. W dniu wczorajszym nie ukazał się Farmers Father, bo na dzisiaj miała być zaplanowana aktualizacja, ale kurde, doszedłem do wniosku, że dobra, jeszcze przed tą aktualką nagram na dzisiaj w sumie odcinek, czego bardzo nie lubię robić. Wolę dzień wcześniej przygotowywać materiały. Ale niech będzie. Niech będzie, bo tęsknicie, dopytujecie, co tam się dzieje, bla, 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 gdzie odcinki, Pabelus, ty ciulu i takie tam. Ale bez ciulu. <laughs> Dobrze, zobaczmy, słuchajcie. Zapalenie płuc za 12 godzin czeka mojego bohatera. Napijmy się wódki, słuchajcie. Zobaczmy, co będzie. No. To też wasz pomysł, żeby tego Stacha wyleczyć, nie? Dobrze, słuchajcie, kilka ciekawych... O kutwa. No nie, podwójnego Shreka nie zniesę. Kuźwa ty. Po co ja to piłem? Słuchajcie, kilka rzeczy żeście tutaj ciekawych napisali. Wielu, wielu ciekawych rzeczy dowiedziałem się od Kacpra z freemind, który tutaj ogarnia tę grę. Dzięki Kacper wielkie, żeśmy rozmawiali sobie przez jakiś czas i no i udało się troszeczkę tutaj rzeczy powyjaśniać, trochę rzeczy podpowiedzieć, trochę rzeczy ustalić i jeszcze takie inne chocki klocki. Generalnie wiemy doskonale o tym, że misję musimy robić po kolei, bo inaczej no to dupa blada z tego wyjdzie. Więc dobrze, no róbmy. Ale my musimy wrócić do rodziny, słuchajcie. Musimy wrócić do rodziny, ale nie naszej, tylko tej, której żeśmy pomagali. Ja tylko skoczę się napić, żeby nie było. I będziemy sobie tam cisnąć. Zobaczymy, co możemy dla nich jeszcze zrobić, bo są misje do realizacji zarówno urodziny, jak i jeszcze misje powinny być w obozie partyzanckim, z tego co wiem. No i sprawdźmy. Bunkier, obóz rodziny. No troszeczkę trzeba pobiegać. A, ile ja mam w ogóle amunicji? 10 sztuk. No za dużo to nie ma, ale miejmy nadzieję, no, że nie będzie jakiejś większej, że tak powiem, za przeproszeniem, sraczki, że ta amunicja byłaby mi potrzebna. Generalnie też nie wiem, co mogę Państwu przekazać, a czego nie mogę przekazać, bo cholera zapomniałem. <laughs> Znaczy nie zapomniałem tego, co będzie, tylko zapomniałem, co mogę powiedzieć. <laughs> Bo nie o wszystkim mogę. To nie powiem nic. <laughs> Albo może będę udawał, że mi się wymsknęło. To mi wybaczą.
<laughs> Nie, żartuję, bo już nic mi nie powiedzą. Dobra. Ciśniemy, ciśniemy. Nie, no generalnie, słuchajcie, chyba o takiej rzeczy mogę powiedzieć jak rzeka, że tu niestety no taki mały, lutki problem z tą rzeką nastąpił, bo generalnie Kacper powiedział, z tego co zrozumiałem, że zamysł był taki, iż z tej rzeki na całej jakby powierzchni tutaj można pić, tak? Na całej długości. A nie, że tylko przy moście. No więc to prawdopodobnie będzie poprawione niebawem. Natomiast jeszcze tam inne rzeczy dojdą. Dobra, ciśniemy, słuchajcie, do tej rodziny. Ciśniemy po to, żeby im tam pomóc troszeczkę. Kurde, patrzcie, ile takich miejsc tutaj mijamy, gdzie skrzynie są. Ja tego nie wykopuję, bo wolę, żeby pies mi to wskazał. Ale zwierzaczków tu jest. No i chwila prawdy. No i zobaczmy teraz, jak tutaj będzie wyglądała sytuacja. <laughs> Ta skrzynia, kuźwa. Dzień dobry. O, no, a ty masz misję podobno. Dzień dobry. To się okazuje, słuchajcie, że to jest syn. Ale z cyckami, kuźwa, takim... Ja myślałem, że to dziewucha jest. No ale dobra. Czy mogę pomóc? Dobra, jestem wypoczęty, więc wrócę do Noa, żeby mu pomóc. No tak. Wciśnij J, by otworzyć dziennik. Okej, pomóż rodzinie. Dobra. Wybuduj stół rzeźnicki. W porządku. Możemy wybudować. Tylko teraz pytanie brzmi, gdzie? Kuźwa, bo znowu dam dupy i... Jo, może ja sobie od razu wezmę ten stół rzeźniczy. Rzeźniczy. I gdzie wy chcecie? Czy wy chcecie gdzieś konkretnie ten stół? Co? Bo ja tu nigdzie nie widzę, że... O, tu. Okej, czyli to tu. No dobra. Może być. Czyli wiemy, że to tutaj. Czego potrzebuję? 12 w sumie desek. A, że Pabelusek był na tyle sprytny, że kuźwa nie wziął piły. Ale mi kurde zaraz szlak trafi. To muszę się wrócić. Dobra, mam już piłę, słuchajcie. I teraz tak, bo ja pamiętam, że... że tutaj właśnie były te kłody, bo zwaliłem drzewo i w rezultacie go nie zabrałem, to teraz się akurat przyda. Się kuźwa nabiegam, no ale to wiecie, jak się nie ma w głowie. Ciekawy jestem, czy tu wyjdzie 12 desek, bo nawet nie liczyłem. Ile tego mamy? 13. Jezu, myślałem, że młotka nie wziąłem. No, <laughs> no to wtedy to już bym się wkurzył i to tak na maksiorka. Dobra. Stół rzeźniczy 3, rzeźniczy.
Ustawmy go tutaj jakoś. Dobra, i młotek tera. Pod czwórką. No, to ciśniemy. Dobrze, to byśmy mieli. Okej. Czyli jedno zadanko z głowy. Czy coś jeszcze? A, upoluj i dostarcz... Aha, dwa jelenie. No dobra. Chodził tutaj gdzieś. No chodził kiedyś. Ale jak się tylko misja na polowanie na jelenie, kuźwa, ogarnęła, to już jelenie wszystkie znikły, tak? Albo zniknęły, jak to woli. Dobra, musimy szukać jakiegoś. Bo jak rozumiem, jeleń to sarna się nie liczy, nie? <laughs> Zresztą swoją drogą to wszyscy mówią, że samica jelenia to sarna, a wcale, że nie. Bo sarna to sarna, jeleń to jeleń. Kurde no. Naprawdę. Teraz jak na złość żadnego jelenia nie będzie. A ganiały, całe stado tutaj było. Przy tej chacie właśnie. O, jeszcze Stachowi zimno. Stachu, ale jeżeli ty myślisz, że ty będziesz tak chlał wódkę, bo ci raz dałem, to jesteś kuźwa w błędzie. Bo ty podwójnie swoją piękną, w cudzysłowie, żonę widzisz, a ona już w oryginale nie wygląda, więc lepiej kuźwa, żeby kopie nie powstawały. Dobra, nie wiem, kurde, co z tymi jeleniami. Zobaczymy, jak się odsunąłem od tego domu, to może teraz podeszły tam jakoś, bo najlepiej właśnie, żeby było koło domu, nie? O, czekajcie, czekajcie. O, jest. No i mamy cię. Teraz tak po cichutku, po cichutku, żeby nie spierdzielił. Oczywiście taktyka znana, tak? Podchodzimy tak, żeby go od boku jakoś trafić. To już wasza podpowiedź była. No tak, no tylko, że ciul już Jasio Wędrowniczek, kuźwa, już na gdzieś chodzi. Dobra, temu już jest zimno, no i mogą być za chwilę kłopociki, że ten znowu będzie zaziębiony, nie? Dobra, spróbujmy strzelać tak, żeby go zabić jednym strzałem, ewentualnie maksymalnie dwoma.
No i gitara. Dobra, jeden leży. Czy ja mam dostarczyć te jelenie naraz, czy po kolei, kuźwa? No i to jest teraz też pytanie dobre. Bo nie wiem. Jest po prostu dostarcz, upoluj i dostarcz dwa jelenie te. I oskuruj je. Dobra, 46 kilo, kuźwa, ciężki lejeń. Dlatego warto tutaj w pobliżu gdzieś coś upolować, tak żeby, wiecie, nie trzeba było za bardzo zamulać z tymi jeleniami później. Mroźno się zrobiło. No ja wiem, Stachu, ty zaraz znowu będziesz tego, bo ty taki chorowity jesteś. Ale ja się zastanawiam, słuchajcie. No nie wiem, bo może jest taka mechanika, tylko jeszcze my o tym nie wiemy. No bo przecież w końcu my skórujemy te zwierzęta, tak? Czyli skórę mamy. No dlaczego oni tutaj sobie nie zrobią jakichś takich ciepłych ubrań z tych skór, nie? Takie na zimę. Dobra, tam jest jeleń jeden, tylko muszę go troszeczkę wziąć od tyłu, jakkolwiek to zabrzmiało. Okej, dobra, ciul idzie nie w tę stronę, w którą powinien iść, bo idzie mi od boku, więc go muszę okrążyć. On myśli, że będzie sprytniejszy ode mnie, ale jednak chyba nie. Ja się zdziwię jak tak. Dobra, przykucnijmy trochę. No dobra, ten już ruszył, Jasiu. Wędrowniczek. Tylko żeby się nie puścił, nie? Tam pędem, bo przecież nie będę za ciulem ganiał przez pół lasu, no. Bo to nie o to chodzi. Dobra, teraz stój i się nie ruszaj. No i się musiałeś ruszyć, kuźwa, ty. No i dobra, ten już... No już mnie zobaczył, ale było blisko, no. Nie wiem, iść za nim, nie iść. Zależy jak daleko pognał. Aż tak daleko to nie. No dobra, aż tak daleko to nie, to możemy go jeszcze tutaj... Tylko że on pewnie za chwilę ruszy. Skubaniec. Znając mojego farta. No właśnie. Skąd ja to znam? Normalnie jakbym go znał od wczoraj. Dobra, misiaczku. Dobranoc. No dobrze, no to dwa jelenie upolowane. No. O. Nie no, jeszcze mogę się ruszać. A ten jeleń to jakiś taki lekki, kuźwa. Dobra, idziemy to skurować, bo to już taka pora, że za chwilę zimno będzie, mroźno będzie i co to będzie? Spełnijmy tutaj prośbę Noa. Dwa jelenie upolowane. Kuźwa, po godzinie. A co to ja... O kurde, pierwszy raz Stacha widziałem.
No dobrze. Okej, oskuruj. Pokażcie to. Upoluj, dostarcz dwa jelenie i oskuruj je. Ty no. Ten nauczy mnie je skurować. O cholera. Ja chyba to zrobiłem troszeczkę za szybko. No a... Mam coś dla ciebie. O, dobrze. O Jezus Maria. Jakaś nagroda. Cukier może? Kuźwa. Dlaczego nie dałeś cukru, ty? Na co mi kuźwa karaś? Ty, na co mi karaś? Pogadamy? Niech już to piekło minie. Dobra, bo ja widzę, że to nie będzie tak hop siup, jakby się wydawało, ale słuchajcie. Pytanie brzmi, czy to mięso to ja mam tutaj zostawić, czy to mięso to już jest dla mnie? Bo to też takie trochę niejasne jest. Ale dostałem karasia. Zosia. Zosieńko, ty wiesz, że ty później będziesz kochanką Kazika. Jeszcze tego nie wiesz, ale to się dowiesz. No nie, no i patrz, no i już kuźwa znowu się wziął i tego, no i przeziębił, no. Ja to nie rozumiem, ten Stachu to jakiś taki chorowity, on się nie nadaje na wieś, ja wam powiem, on się nie nadaje po prostu na wieś. Bo on dokładnie tak jak ja, no chwilę troszeczkę na mrozie i zaraz <laughs> ojej, oj, katarek, ojej, temperaturkę mam. I takie tam. A zwłaszcza, drogie panie, wy wiecie, że facet wystarczy, że ma 36,8 i to już jest kuźwa zgon. To już nie ma, to już poważna sprawa, to już trzeba nie tyle pogotowie, co księdza wzywać. Także nie dziwne, że Stachu taki chorowity tu. <laughs> A jeszcze z taką małżonką. To on chyba specjalnie mi to robi, żeby się wyprawić na tamten świat, kuźwa. Pić mi się chce pierońsko. No to dobra, no to jak już tu jestem, no to jeszcze mu damy tam coś do picia, nie? Do picia, synu, to idzie się tu. No. Ej, takie chocki klocki. No dobrze, zobaczmy. Oj, dzisiaj to mam tyle roboty, proszę państwa, wam powiem tak szczerze, prywatnie od siebie, także nie publicznie, nie? Żeby nie powtarzajcie tam nikomu. Że muszę wam mnóstwo filmów dzisiaj nagrać, kurde, bo i na dzisiaj, i na jutro. No, tak się załatwiłem pięknie. No, ale jak się miało upojny weekend. <laughs> To wiecie. To potem niedziela na odchorowanie. Dobra, ciśniemy, słuchajcie, bo co tam będziemy dywagować? No, każdy z nas to przerabiał, nie? Prześpijmy się. Jeszcze zobaczmy, jak tam z opałem stoimy, bo to my tutaj pomagamy wszystkim dookoła, a tu opał się kończy. Dobrze. Na, nie wiem. Niech będzie na 13,5 godziny. Ja nie wywalam tego mięsa, słuchajcie. Ze względu na fakt, iż może się okazać, że trzeba będzie później tej rodzinie to mięso oddać. Dobra, 7:30 to będzie chyba w sam raz. Oho. Już śni o wrogich żołnierzach, widzi rozstrzelonych ludzi. No ale ten to kurde, no on mi... Dobrze, zobaczmy, bo tam coś się pyknęło. Aha, nie ma misji. No dobrze, nie ma misji. Znaczy nie dobrze, że nie ma. 2 dni. Ja go przetrzymam trochę z tym takim przeziębieniem, powiedzmy. Zjedzmy coś ze skrzynki. Nie jedzmy z ekwipunku, zjedzmy ze skrzynki. My mamy sporo tego smażonego mięsa. I może, nie wiem, chlebek jeden, o. I wypijmy sobie wody na razie. I weźmy tego karasia, te mięsa, wszystko, wróćmy tam do tej rodziny, bo może się okazać właśnie, że im to trzeba będzie przekazać. A już nie mam ochoty naprawdę na jelenie polować po raz kolejny. Psa nie biorę, bo pies mi się pod nogami tylko szwenda. Mały chyba głodny jest, no bo tak, żona się nawtrążalała, kuźwa, różnych tutaj, o, szynka, kuźwa, jakieś mięso, jakieś chleby, smalce, kawiory, kuźwa i... A młodemu nie dała. I takie tu właśnie chocki klocki są. No, ona dba tylko o siebie. A my o wszystkich. Dobrze. Lecimy tam do tej rodzinki. Zobaczymy, co Noah tym razem wymyśli. Ja sobie tutaj okrążam to jezioro od tej strony, no bo wtedy wiem, że mam prosto tam na ten domek, nie? Ich. Wszystko teraz ucieka. Jak ja potrzebowałem zwierzyny, a konkretnie jeleni, to kuźwa, to pustki. A teraz to wszystko spod nóg ucieka. Cholerstwo takie. No i proszę, a ten se stoi i mówię, kurna, teraz ci ciulu załatwię. <laughs> Dobrze, zobaczmy, co my tym razem będziemy mieli tutaj do zrobienia. Opa!
Żeby nie było, boś sam się prosił, kuźwa. No, masz fart. Cholera, mogłem amunicji dobrać. No ale dobrze. Ach, to kurde, jak oni wybudowali ten domek? Cześć, Zosieńko. Nie patrz tak na mnie. Ona powinna być moją żoną. Mogę pomóc? Dobra, no nie obrażaj się, no. No a poprosił mnie po raz kolejny o pomoc. Jego koń jest gdzieś w okolicy, ale zanim go przyprowadzę, to muszę wybudować zagrodę. No zgódź. Naprawdę? Dobra, to chyba z patyków się robiło, nie? Z tego, co mi wiadomo, z tego, co pamiętam. Płot dla zwierząt? A nie, to z desek. A brama? Z desek i złomu. Dobrze, nie będę tego komentował. Ale dobrze, że siekierę wziąłem. To się akurat przyda. No nic, no tniemy, no co nam innego pozostało, drodzy państwo. Jak się nie ma, co się lubi, to ja już tyle razy powtarzałem, że to się nie ma, co się lubi. No tyle, bo to niczego to kuźwa nie zmieni. Wezmę od razu drugie zetnę, bo to trochę tych desek tutaj pójdzie. To drzewo to tam tak blisko upadło, że mało co im tej chatki nie zepsuło. Dobra, i ciśniem. To z czego, to do czego się patyków używało, kuźwa? Teraz by się przydało podejść, słuchajcie, pod jakiś ten... może chyba blisko to będzie do obozu tutaj, tylko trochę się boję, ale... Bo tam z tych drutów kolczastych to możemy sobie ogarniać, słuchaj, ten złom, nie? Więc to nie byłby głupi pomysł w sumie, żeby tam gdzieś podejść jakoś. Dobra, teraz tak, deseczki. Ale zróbmy na razie to, co możemy zrobić tu na miejscu, czyli płot, no bo to ten złom to tylko do bramki będzie potrzebny. A jeżeli chodzi o płot, no to tylko dechy, z tego co tam widzieliśmy, nie? Więc ogarniamy na tyle, na ile możemy. W sumie to powiem szczerze, tę naszą zagrodę można byłoby rozebrać, tak mi się wydaje, bo do czego ona tam nam jest potrzebna? Świnie można do... A no właśnie, kurde, zapomniałem, bo tutaj jeszcze zgłosiłem tę krowę, że ona nie chciała tam wchodzić, nie, do boksu. To też powiedziałem Kacprowi, no i zobaczymy, co tam z tego wyniknie, nie? Dobra. To jeszcze mogę też sobie tutaj przygotować, bo bardzo blisko jest tutaj do tego płotu, więc nawet jak się jeszcze bardziej przeciążę niż jestem. A ty co? No to i tak będę mógł w miarę szybko się tu dostać. Poważnie? Jeszcze ty? Czy już mogę cię na kawałki ciachać?
Kurde. Dobra, tu zobaczyłem jakoś, ale tego drugiego to nie widzę, bo ja ślepy jestem. Czekajcie, bo to... O, jest, dobra. I pyk. Dobra. I deseczki. Także kolejne tutaj prośby Noa zostaną spełnione. Dobrze, wiecie co, może ja nie będę aż tak bardzo przesadzał. Tylko zróbmy ten płotek na razie, z tego co mamy. Płot dla zwierząt. O, to jakoś tak. Aha, widzę, że nie będzie łatwo. Dobra, spróbujmy to zrobić w miarę dobrze. Będzie 2, to będzie 3, to będzie 4. Okej. Jakoś idzie. A czemu to... No dobra, może być tak. I tutaj będzie bramka. To ogarnijmy. Ciekawy jestem, ile mi desek zostało jeszcze. Ale zwróćcie uwagę, że jaki kuźwa gościu jest wymagający, nie? Bo my to mamy taką tę zagrodę, taką malutką, nie? A ten to kazał sobie taką wywalić tutaj i ob twoją mać, że to masakra jakaś, ty, kuźwa. Ja się czuję troszeczkę wykorzystywany przez tego Noa całego. Ja rozumiem, że wojna, ja rozumiem, że tego, no ale po pierwsze, cała rodzina w domu siedzi, nikt nie pomoże, kuźwa. Nawet drzewa nie zetną, nic. Zośka nic do żarcia nie przygotuje. A ja tu się zaziębiam. Takie kurde właśnie rzeczy, nie? Dobra. Nie będziemy marudzić. W ogóle jakoś od dupy strony wziąłem ten płot, ale no już niech będzie. Jak nie ma? Co, już deski się skończyły? Dajcie spokój. Oj, nie, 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 nie. No pa, skończyły się. No dobra, tniemy dalej. Oj, powiem wam, drodzy państwo, że dzisiejszy dzień jest bardzo pracowity.
Skoro oni nie ścinają drzew, to ja im tutaj zaraz wykarczuję ten teren, to ich Niemcy zobaczą bardzo szybko, nie? Nie to, żebym był podły, tylko że to mogli pomóc. <laughs> Ale nie to, żebym był bardzo podły, nie? <laughs> Dobra, teraz gdzie te... O! Kurczę, żeby już wiosna była, ja cię kręcę, naprawdę. Bo to takie rzeczy, że... Ej, się jeszcze naokoło muszę cisnąć, bo tu nie widzę. Dobra. Elegancko. Ten odcinek to się, proszę Państwa, powinien w dniu dzisiejszym, czyli 3 kwietnia 23 roku ukazać o 12, ale już widzę, że dochodzi w pół do. To nie zdążę. Jak jeszcze kilka takich rzeczy będę tutaj budował, to na pewno się wyrobię ze wszystkim. <laughs> Ale zrobię co mogę, to najwyżej o 13 wleci. Dobra. I teraz tak. Ile tych desek? 28. No to teraz to już chyba starczy, nie? Ale jeszcze ten złom nieszczęsny. Chyba że po prostu sobie dokończymy w przyszłym odcinku, no bo to w kolejnym znaczy się. No bo to też możemy, no czemu nie? No nie musimy całych zadań robić przecież. Co oni tu? Poważnie? Jakieś takie wydziwianie. Czekajcie, bo mi tu nie chce się styknąć. No nie jestem przekonany, czy ja to dobrze postawiłem, wiecie? Chyba nie za bardzo. Chyba nie. Oj, chyba nie. To chyba tak powinno być. Chociaż... Dobrze będzie. Kurczę, tam nie przesadzajmy. No i dobra. I teraz ten płotek tutaj dokończę. Ile mi tam desek styknie, to tyle zrobię. Natomiast resztę to... O, no i właśnie. A resztę, proszę Państwa, to już zrealizujemy w kolejnym odcinku rzeczywiście, bo to nie ma co się tutaj jakoś tam za bardzo sprężać. I jeszcze muszę ten złom znaleźć albo przynieść, bo chyba w domu mam. Proszę Państwa, dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby, sekcja komentarzy należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.